Witam w kolejnym odcinku ze zdrapek. Tu już dwie zdrapki zdrapałam. Z numerkiem dwanaście wygrałam sześć złotych. Szczęśliwe linie. Oraz Lucky siedem z numerkiem dwadzieścia dziewięć. Również wygrana. Zwrocik fajnie, pięknie. Dobrze, to przechodzimy do drapania szczęśliwych linii z numerkiem trzynaście. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa ta trzynastka, czy pechowa. Mamy kraba i słońce. I szukamy kraba, słońce, krab i chyba więcej nie widzę. Kolejne dwa symbole, wiśnie, garnek. Wiśnie. Nie, to jest sakwa. Garnka w ogóle nie widzę. Dobra, następne. Słoń i korona. Słonia mamy. Kolejny słonik. O, jeszcze wiśnie pominęłam. A korony nie ma. Księżyc, jabłko. Mamy księżyc. No i znowu wiśnie pominęłam. Jabłko, księżyc, jabłko. Kolejne dwa symbole. Winogrono, gruszka. Winogrono. Zawsze coś pomina. Gruszki w ogóle chyba nie widzę. Winogrono. Dobrze. Serce. Podkowa. Podkowa. I nie ma, nie ma więcej. Dobrze. Dzwon. Gwiazda.
Również, no tylko gwiazda, tu jest gwiazda. Jakby tęcza była, by było fajnie, ale... A dzwon, tu jest do góry, pan dzwon. I nie ma więcej. Pomarańcz, śliwka. Pomarańcz, śliwka i więcej nic. Arbuz, złoto. Złoto, arbuz, arbuz. Kuszą, kuszą. I więcej znowu nic. Mamy kwiat. Kwiatu chyba w ogóle nie widziałam. Chyba że przeoczyłam, ale wątpię. Mamy tęczę i mamy linię. Tak? Tak, linię mamy. Super. Choćby zwrocik, ale super. Kwiatu w ogóle nie było. Tęczy już chyba nie przeoczyłam. Dobrze. I ostatnie dwa symbole. Truskawka, biedronka, truskawka, truskawka, sakwy nie było. I tutaj truskawka, ale znowu kości nie było. Sakwy też chyba nie było, nie było. Dobrze, no to widocznie mamy jedną linię. Mamy zwrocik, tak jak mówiłam. Sprawdzimy sobie kontrolne. D D D, wszystko się zgadza. Super. Trzynastka szczęśliwa. Dobrze. I Lucky siedem z numerkiem dwadzieścia osiem. Czy dwadzieścia, dwadzieścia osiem, tak. I szukamy następujących liczb. dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia dwa. Mamy siódemkę. szesnaście, piętnaście obok, dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści i jedenaście. A w bonusie słońce nic nam nie daje, a pod siódemką dwa złote. I znowu zwrocik mamy.
A, A. Super. Także tutaj mamy wygrane wszystkie dwa, cztery, dziesięć, trzynaście złotych. Super. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam serdecznie.